Cześć, jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku Info Simsów. A zanim przejdę do opowiedzenia Wam wszystkiego, co wiemy po live'ie na temat dodatku Uniwersytet, najpierw jeszcze skupię się pokrótce na aktualizacji, która wyjdzie już na dniach i przede wszystkim dwunastego listopada będzie Maxis Monthly, czyli wtedy nam SimGuru powiedzą właśnie, co wyjdzie w nowej aktualizacji. Wiadomo, że aktualizacja na pewno wyjdzie kilka dni przed wyjściem dodatku, żeby przede wszystkim przygotować grę pod nowy dodatek, ale też ma również wprowadzić różne nowości i wiemy już z tweeta właśnie SimGuru, że na pewno dojdzie coś nowego do kasa, prawdopodobnie jakieś nowe ubrania. Dodatkowo spodziewamy się, że wyjdzie pokazane na właśnie live'ie dotyczącym właśnie uniwersytetu, że dojdzie możliwość zmiany wysokości kolumn, bo to nam twórcy pokrótce właśnie na tym live'ie pokazali i prawdopodobnie to będzie dotyczyło całej gry, a więc dojdzie w aktualizacji i prawdopodobnie również w aktualizacji dojdzie zapowiadany również w zwiastunie rozgrywki komornik, bo tam na, na samym końcu tego zwiastuna było powiedziane, że jeśli Simka nie spłaci pożyczki, którą zaciągnęła na studia, to, że przyjdzie właśnie do niej komornik, a więc prawdopodobnie ten komornik będzie również właśnie częścią gry podstawowej, czyli prawdopodobnie dojdzie w-, również w aktualizacji i ma dojść jeszcze w tej aktualizacji coś więcej, coś nowego, o czym jeszcze nie wiemy, więc prawdopodobnie te trzy rzeczy: ubrania, e, możliwość samemu zmieniania wysokości kolumn oraz komornik i jeszcze coś. E, w takim razie teraz możemy już przejść do, e, właśnie omawiania, e, dodatku Uniwersytet, który oczywiście można było właśnie zobaczyć podczas live'a twórców. Jeśli ktoś nie oglądał, ja w opisie odcinka zostawię link, jeśli ktoś zna angielski, to sobie może spokojnie obejrzeć tego live'a i zobaczyć wszystko, o czym tutaj twórcy mówili. Live jest długi, bo aż dwugodzinny, więc ja tutaj postaram się w skrócie opowiedzieć o wszystkich najważniejszych rzeczach. Dodatkowo w opisie odcinka znajdziecie link do zwiastuna rozgrywki, gdzie też zostało troszeczkę powiedziane i pokazane, troszeczkę tak naprawdę. Ja Wam zostawię link do wersji polskiej tego live, tego zwiastuna, czyli do wersji z polskim dubbingiem, oraz w opisie odcinka znajdziecie link do wpisu na blogu, gdzie też są fajne informacje w języku polskim. Przede wszystkim są tam wypisane, jakie kierunki będą właśnie na jakich uniwersytetach. Ja za chwilę Wam to też przybliżę, ale jakby ktoś chciał sobie dokładnie przeczytać i przypomnieć, to zawsze tam warto sobie zajrzeć. Więc przypominam, że ten dodatek Uniwersytet wyjdzie już piętnastego listopada, czyli za niecały tydzień.
No i teraz jakie są kierunki studiów? Przede wszystkim przypominam, że mamy dwa uniwersytety, czyli Uniwersytet Britechester oraz Instytut Foxbury. I na tych dwóch uniwersytetach są tak zwane kierunki normalne i kierunki prestiżowe. I na te zwykłe kierunki nasz sim zawsze się dostanie, więc nie musi spełniać jakichś super wymagań, zawsze nasz sim na takie kierunki normalne powinien się dostać. Zaś na te kierunki prestiżowe już nasz sim musi mieć jakieś na przykład dobre oceny jako nastolatek, musi mieć jakieś umiejętności już rozwinięte, związane z danym kierunkiem i wtedy jest większa szansa, że na taki kierunek prestiżowy się dostanie. Chciałam powiedzieć, że wszystkie jakie są kierunki w Simsach są dostępne na obu tak naprawdę uniwersytetach, a więc obojętnie czy idziecie na Uniwersytet Foxbury, czy, czy na Instytut Foxbury, czy na Uniwersytet Britechester, macie możliwość studiowania tak naprawdę na tych dwóch uniwersytetach wszystkich kierunków. Tylko że na Uniwersytecie Britechester kierunkami prestiżowymi jest historia sztuki, sztuka kulinarna, dramatyzm, grafika, historia, język i literatura oraz komunikacja. I te kierunki prestiżowe są normalnymi kierunkami na Instytucie Foxbury. Zaś kierunki prestiżowe Instytutu Foxbury, czyli kierunki biologia, informatyka, ekonomia, fizyka, psychologia i łotrostwo, które są kierunkami prestiżowymi tam, są zwykłymi kierunkami jeśli na Uniwersytecie Britechester. Więc jeśli chcecie, żeby wasz sim studiował informatykę, ale miał słabe oceny, jeszcze nie umie, nie umie programować tak naprawdę, to być może się nie dostanie na Instytut Foxbury na ten kierunek prestiżowy, ale wtedy będzie mógł na przykład na ten kierunek pójść na Uniwersytet Britechester, bo tam informatyka jest zwykłym kierunkiem. Więc powiedzmy sobie tak, że to, co jest prestiżowe na jednym uniwersytecie, jest nieprestiżowe na drugim uniwersytecie i na odwrót. Więc tutaj e, tak naprawdę kierunki zostały podzielone i mówię, część kierunków jest prestiżowa, część normalna na jednym uniwersytecie i na odwrót jest na drugim uniwersytecie. Więc mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeśli ktoś tego nie rozumie, niech po prostu przejdzie jeszcze do opisu na blogu i tam sobie może dokładnie jeszcze przeczytać i, i to dokładnie tam widać, że właśnie jedne kierunki są tam zwykłymi, a tam prestiżowymi i, i na odwrót. Dalej, również z tego, z tej informacji na blogu oraz z tego, co pokazali nam twórcy na live'ie, widać, że są tak zwane organizacje uczelniane, do których nasz sim może przystąpić i właśnie będzie specjalna zakładka w, w, w interfejsie właśnie, żeby przejść właśnie do tej zakładki organizacji studenckich i będzie można zobaczyć, kiedy taka organizacja studencka się spotyka i gdzie. No i żeby do takiej organizacji studenckiej nasz sim mógł przystąpić, to musi porozmawiać z jego członkami i zapytać się o tę organizację i właśnie być może mu pozwolą właśnie do niej dołączyć. Taką sekretną organizacją właśnie jest sekretne stowarzyszenie, które tam nie jest wypisane, ale jest takim sekretnym stowarzyszeniem sekretnym kółkiem, a tymi oficjalnymi kółkami na przykład na Uniwersytecie Britechester jest Klub Animatorów Britechester, Towarzystwo Przyjaciół Sztuki oraz Gildia Dyskutantów. Zaś na Instytucie Foxbury jest to Koło Animatorów Foxbury, Znawcy Robotów oraz Prymusi. I jeśli chcecie się do nich dołączyć, mówię, w, w, w interfejsie będzie specjalna ikonka i tam właśnie będzie można zobaczyć, gdzie się spotykają i kiedy. Dodatkowo y, twórcy nam na live pokazali miasto Britechester i to miasto podzielone jest tak naprawdę na trzy dzielnice. A więc jedną z dzielnic jest Instytut Foxbury, drugą jest Uniwersytet Britechester, a trzecią y, dzielnicą jest taka dzielnica, powiedziałabym, miastowa, taka, taki główny, główny zalążek miasta i on właśnie się znajduje pomiędzy tymi dwoma uniwersytetami i właśnie w tej głównej części miasta, powiedzmy w tej, w tej głównym, powiedzmy, powiedziałabym, starym mieście, staruszce, coś takiego, będzie właśnie biblioteka, będzie również bar oraz trzy parcele mieszkalne, na których nasz sim może zamieszkać. I jeśli chodzi właśnie o miasto Britechester, to tam nasz sim może normalnie mieszkać. Nie musimy chodzić na studia, by tam mieszkać. Tam sim może nawet normalnie mieszkać bez niczego i dodatkowo to właśnie miasto Britechester możemy w każdym momencie odwiedzić i to właśnie niezależnie, czy odwiedzamy to główną część miasta, czy odwiedzamy któryś z uniwersytetów, zawsze tam możemy pójść, zawsze tam możemy właśnie w domach, które tam są, zamieszkać bez po prostu bycia studentami. Nasz sim może tam po prostu być, przebywać i tam również się wybierać w odwiedziny albo na przykład, żeby sobie zwiedzić kampus któregoś z uniwersytetów. Zawsze możemy tam pójść, a więc to nie jest tak odizolowane, jak to było w poprzednich częściach gry. Jeśli chodzi o studia, to właśnie idąc na studia, nasz sim nie musi mieszkać w kampusie danego uniwersytetu. Możemy nawet mieszkać simem w tym domu, w którym do, dotychczasowo mieszkał nasz sim, a więc możemy mieszkać sobie czy to w San Myshuno, czy to w Windenburgu, czy to w Wierzbowej Zatoczce, czy to w Oazie Zdrój, gdziekolwiek nasz sim mieszka, nadal tam może być i ta nadal tam może mieszkać i uczęszczać na zajęcia bez problemu, ale oczywiście jeśli chcemy, możemy się przeprowadzić naszym simem do akademika, albo możemy sobie wybrać, że ma nasz sim mieszkać gdzieś w jakimś innym miejscu, w jakimś innym domu i to nie musi być dom konkretnie w Britechester, to może, może być dom nawet, nie wiem, w San Myshuno czy w Windenburgu, po prostu jakiś inny dom, do którego nasz sim się po prostu by przeprowadził. A więc mamy do wyboru trzy opcje tak naprawdę. Akademik, na, jeśli chodzi o akademik, to chyba mamy zawsze kilka opcji, a więc są chyba ze dwa albo trzy akademiki zawsze, więc tutaj jest wybór, albo możemy pozostać w domu, albo możemy się przeprowadzić do jakiegoś innego domu. Jeśli chodzi o to, kto może pójść na studia, to możemy pójść na studia młodym dorosłym, dorosłym lub seniorem, a więc nastolatki nie mogą iść na studia, ale jak tylko skończą szkołę, to mogą pójść właśnie na studia. Żeby móc pójść na studia, nasz sim musi złożyć podanie i, i później musi spojrzeć, czy został przyjęty na uczelnię, na jakie uczelnie został przyjęty, na jakie kierunki. Wszystko można zobaczyć właśnie, gdzie się nasz sim dostał. No i jak oczywiście się gdzieś dostaniemy, jak się będziemy zapisywać na studia, to wybieramy, na który uniwersytet nasz sim idzie, a więc w jednym momencie możemy studiować tylko na jednym uniwersytecie i tylko jeden kierunek. Jak zakończymy już studiowanie tego kierunku, może nasz sim rozpocząć studiowanie kolejnego kierunku, a więc jakby co, zawsze możemy właśnie pójść na kolejny kierunek. Jeśli nasz sim ma mało simoleonów, może się starać o różne stypendia, jest ich naprawdę wiele. Na przykład jeśli nasz sim jest bie-, pochodzi z biednej rodziny, ma możliwość właśnie ubiegania się o sty-, stypendium właśnie dla biednych rodzin. Na przykład jest stypendium dla różnych mieszkańców różnych miast. Na przykład jeśli ktoś mieszka w Britechester, to jest dla niego specjalne właśnie stypendium właśnie dla mieszkańców Britechester, ale również są inne, e, s-, stypendia dotyczące umiejętności naszego sima, więc jeśli ma nasz sim jakieś umiejętności już szeroko rozwinięte, e, no to może właśnie wziąć stypendia z tym związane. No jeśli nasz sim nie ma stypendiów żadnych, jeśli jest, jeśli nie ma, nie ma jak pokryć, y, uniwersytetu i kosztów tego uniwersytetu, zawsze może również wziąć pożyczkę studencką, którą oczywiście po studiach trzeba będzie oczywiście spłacić, ale to też zawsze jest opcja. Jeden semestr trwa pięć dni, to jest pięć dni roboczych, czyli pięć dni, e, tak zwanych od poniedziałku do piątku, więc jeśli naszym simem zaczniemy studia w czwartek, to będzie miał on czwartek, piątek, sobotę i niedzielę jakby nadal będzie na studiach, ale wtedy nie będzie miał zajęć, więc wtedy na przykład może, e, popracować nad swoimi przedmiotami, nad swoimi umiejętnościami i później będzie miał jeszcze poniedziałek, wtorek i środę zajęcia, więc to jest pięć dni tak naprawdę bym powiedziała roboczych. E, I mówię, jeśli zaczniemy w trakcie tygodnia, no to będziemy mieli jeszcze ten weekend na postaranie się. Jeśli ktoś zacznie studia w niedzielę, no to skończy niestety je w piątek, no już tego weekendu na podniesienie ocen mieć nie będzie. Jeśli chodzi o to, e, jak wygląda, e, ilość przedmiotów, jaką nasz sim, e, może wziąć podczas jednego semestru, to jest to maksymalnie cztery przedmioty związane z danym kierunkiem. Więc maksymalnie cztery, a minimalnie można wziąć jeden kierunek. Jeśli jeden przedmiot, tak chciałam powiedzieć, więc m-, maksymalnie cztery przedmioty, minimalnie jeden przedmiot.
Jeśli wybierzemy, że nasz sim ma wziąć jeden, dwa lub trzy przedmioty związane z kierunkiem, to możemy dobrać mu tak zwany jeden przedmiot dodatkowy, ale on chyba nie wchodzi w podsumowanie tego, ile nasz sim wziął przedmiotów kierunkowych, tak, tak naprawdę, bo nasz sim musi chyba ukończyć dwanaście przedmiotów kierunkowych, by ukończyć studia, więc ma minimalna ilość semestrów, jaką nasz sim musi zrobić, to są trzy, bo jeśli trzy razy weźmiemy z semestry po cztery przedmioty, to wtedy daje nam to dwanaście i minimalnie w trzy semestry można ukończyć wtedy naszym simem studia, ale właśnie dwanaście to jest taka magiczna liczba, więc musi nasz sim zaliczyć dwanaście przedmiotów, by ukończyć studia, a mówię, w jednym semestrze maksymalnie można wziąć cztery. Aby zaliczyć dany przedmiot, oczywiście nasz sim powinien chodzić na zajęcia, dodatkowo na niektóre przedmioty na przykład nasz sim musi pójść na egzamin końcowy, na niektóre musi na przykład napisać pracę semestralną, a na niektóre musi na przykład zrobić prezentację, więc zawsze będziemy mieli napisane, zawsze w mie-, miejscu, gdzie mamy karierę, możemy tam kliknąć i będzie napisane, jakie nasz sim ma przedmioty w danym semestrze, kiedy są zajęcia i co musi zrobić właśnie, żeby ten przedmiot ukończyć, a więc czy musi zrobić pracę, czy semestralną musi napisać, czy musi zrobić prezentację, czy musi pójść na egzamin. Jeśli chcemy, nasz sim podczas studiowania może pracować, a więc twórcy powiedzieli, że to jest jak najbardziej możliwe, tylko musimy uważać na godziny tej pracy, a więc tutaj naprawdę musicie zobaczyć, kiedy wasz sim ma zajęcia i kiedy miałby wolne na, na pracowanie, więc tutaj może warto by pójść na przykład w wolnego strzelca, albo na przykład fajnie byłoby może pójść właśnie w jakieś takie, powiedziałabym, pracy na pół etatu, bo wtedy na przykład można wybrać wieczorną zmianę i wtedy powiedzmy by się nam to nie zazębiało naszemu simowi z pre-, ze studiowaniem, ale oczywiście to jest wa-, wasz wybór zawsze, czy wybieracie pracę, która się zazębia ze, z, z zajęciami, czy nie i czy te zajęcia olewacie, czy wolicie, żeby wasz sim pracował. Dodatkowo wasz sim podczas bycia na studiach może dołączyć do właśnie drużyny sportowej danie, danego uniwersytetu, na którym jest, lub do drużyny e-sportowej, a więc e-sport też jest. Nawet do jednego stypendium jest wymagane właśnie, żeby wasz sim właśnie dołączył do takiej drużyny e-sportowej, by właśnie utrzymać swoje stypendium. Teraz może pokrótce opowiem, jak wygląda przykładowy kampus danego uniwersytetu, a więc jak przy-, wygląda przykładowa dzielnica, bo tak naprawdę dzielnica Uniwersytetu Britechester i dzielnica Uniwer-, Instytutu Foxbury wyglądają podobnie, są tylko powiedzmy w innych stylistykach, ale mają podobne właśnie parcele na sobie. Więc przede wszystkim tam są akademiki, <laughs> chyba są nawet ze trzy akademiki do wyboru. Jest również centrum studenckie, czyli takie centrum tak naprawdę, gdzie simowie przychodzą się uczyć, widzimy tam jakieś grupki, które się co chwilę uczą. Są również takie tam specjalne komputery do robienia właśnie do przeglądania wiadomości, do przeglądania różnych, różnej wiedzy na, z różnego tematu. Dodatkowo w takim centrum studenckim jest również stołówka i tam właśnie w zależności od godziny zawsze przychodzi sim i wykłada jedzenie, które może nasz sim wziąć za darmo, gdyż w akademikach nie można mieć kuchenek, a więc w akademikach nie można nic ugotować, chyba że jedynie w mikrofali, bo mikrofalówki można mieć w akademiku, ale nie można mieć tam kuchenki, więc jeśli wasz sim jest głodny, to właśnie do takiego centrum studenckiego może pójść i tam za darmo się najeść i o każdej godzinie dnia będzie tam jakieś inne menu podawane. Dodatkowo są królicze nory, a więc królicze nory powróciły do The Sims cztery, czy powróciły, przyszły do The Sims cztery z The Sims trzy, bo mamy stadion, który jest taką króliczą norą i tam odbywają się właśnie mecze, czy to sportowe, czy to e-sportowe, na które nasz sim może właśnie uczęszczać jako widz na przykład. Również jest centrum nauki takie, gdzie może nasz sim pójść na jakieś dodatkowe wykłady, na jakieś dodatkowe zajęcia, takie jednorazowe zajęcia, jakby na przykład chciał sobie podnieść jakąś umiejętność, to zawsze może pójść na taki, na takie dodatkowe zajęcia właśnie tam do Centrum Nauki. Może porozmawiać z wykładowcami w Centrum Nauki, żeby zobaczyć, co musiałby zrobić więcej, żeby mieć lepszą ocenę. Dodatkowo na kampusie znajdziecie do-, budki i jest taka specjalna budka, w której tak jak na przykład w ucieczce plener w tym, w tej miejscowości jest taka specjalna budka, gdzie można kupić zapasy. Tak samo będzie właśnie w, na obu uniwersytetach będzie taka specjalna budka, do której zawsze będzie można podejść, na przykład kupić zapasy i tam będzie można kupić na przykład rower, będzie można kupić książki, czy na przykład jakieś plakaty, czy jakieś dywany do ozdobienia akademika. Na przykład tam będzie można kupić mini lodówkę, ale również będzie można tam zasięgnąć informacji. Tam, jeśli chcecie dowiedzieć się dokładnie, jak wygląda proces wchodzenia na studiach, jakie są kierunki, tam właśnie zawsze można sięgnąć informacji i tam właśnie można, mówię, tych informacji zasięgnąć, jak takie studia wyglądają. Dodatkowo na kampusie szkoły powinny się pokazywać od czasu do czasu budki z jedzeniem, więc jeśli na przykład w centrum studenckim już jest za późno, żeby na przykład jakieś jedzenie dostać, to zawsze w takiej budce z jedzeniem będzie można coś do jedzenia kupić. I dodatkowo w każdym kampusie, na samym środku tego kampusu będzie szkolny pomnik. No i oczywiście ten pomnik będzie przez drugi uniwersytet czasami właśnie, powiedziałabym, niszczony. Będzie tam czasami na, na przykład na nim będą jakieś graffiti albo, jak, albo na przykład papier toaletowy. Jeśli chcemy, to możemy właśnie pójść do uniwersytetu tego drugiego i właśnie zniszczyć taki pomnik, albo możemy dbać o własny pomnik i czyścić właśnie z tego, co szkoła przeciwna mu zafundowała.
Dodatkowo, jeśli chodzi o umiejętności, to zostało potwierdzone, że zostaną dodane dwie umiejętności. Będzie to umiejętność związana z robotami oraz druga umiejętność będzie związana z dyskusjami. Dodatkowo dojdzie jedna nowa aspiracja dotycząca oczywiście studiowania. Tak jak wspominałam w poprzednim odcinku Info Simsów na temat tego dodatku, dojdą trzy kariery i właśnie twórcy powiedzieli, że to będą takie kariery półaktywne, tak jak ja to zwykle e, zwykłam mówić, czyli możemy wybrać, czy nasz sim idzie do pracy i znika na osiem godzin, czy sim zostaje w domu i wykonuje jakieś zajęcia. I przypominam, że to są kariery prawnicze w edukacji oraz inżyniera, a więc trzy nowe kariery. Nie musimy kończyć studiów, by na nie pójść, możemy od razu się na nie wybrać, ale oczywiście odpowiednie kierunki studiów pomogą właśnie w tych również karierach. Tak jak mówię, półaktywna, więc albo idziemy do domu, albo zostajemy w domu i coś wykonujemy, albo idziemy na osiem godzin do pracy. W tym dodatku dojdą, prawdopodobnie w tym dodatku dojdzie opcja współlokatorów, a więc na pewno jak pójdziemy do akademika, tam nasz sim będzie miał współlokatorów, ale jeśli na przykład mieszkamy w domu, to nasz sim może dać ogłoszenie, że szuka współlokatora i wtedy się pojawi trzech potencjalnych współlokatorów i może właśnie nasz sim wybrać, kto ma być współlokatorem właśnie w jego domu i na przykład ten współlokator będzie się wtedy dorzucał do czynszu, a więc do rachunków. Więc jeśli chcecie, to właśnie współlokatorzy powracają. Jeśli chodzi o same akademiki, to jeśli nasz sim mieszka w takim akademiku, to niestety wtedy nie można wejść do trybu budowania, ale jeśli na przykład zanim nasz sim się wybierze na studia, z trybu właśnie zarządzania okolicą, jeśli w danym akademiku nie mieszka żaden sim, wtedy możemy wejść do edytowania tego akademika i tam są dodatkowe opcje, które możemy ustawić. Możemy ustawić, że do jakiego uniwersytetu ma należeć ten akademik, możemy ustawić, czy to ma być akademik na przykład dla danej płci, a więc czy ma być tylko dla kobiet, czy ma być na przykład dla mężczyzn, ale, albo na przykład koedukacyjny. Możemy ustawić, czy może jakaś konkretna organizacja może być tylko w tym akademiku, a więc na przykład tylko mogą być tam, nie wiem, znawcy robotów na przykład, a więc będziemy mieli samych lokatorów, którzy, współlokatorów, którzy będą się właśnie zajmowali robotyką, ale nie musimy tego ustawiać, może być to ogólnie dostępny akademik dla wszystkich, ale to trzeba zrobić, zanim tam wprowadzimy jakiegoś sima. Jeśli chodzi o nowe obiekty, które mają dojść z tym dodatkiem, to są przede wszystkim obiekty, o których już wspominałam w poprzednim odcinku, czyli stanowisko do robienia robotów, rowery, mini lodówki, stół do ping-ponga, beczka z sokiem, piłka do nogi oraz coś, co twórcy pokazali na tym live'ie, czyli kufry, które mają osobne wyposażenie. Do tej pory, jeśli mamy kufer i postawimy jakiś inny kufer, to one współdzielą jedno wyposażenie. Tak samo jest z lodówkami. Wszystkie lodówki na danej parceli mają, współdzielą to samo wyposażenie, a tu będą kufry dotyczyły, będą miały swoje wyposażenia, więc będziemy mogli z tymi kuframi mieć na przykład kufer dla jednego sima, dla drugiego sima, albo kufer, który zawiera tylko takie obiekty, a inny kufer będzie zawierał coś innego, więc w jednym będziemy mogli przechowywać tylko na przykład kryształy, drugim tylko metale, albo jeszcze coś innego, więc one będą, każdy kufer będzie miał osobne wyposażenie. Tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, w kasie dojdą właśnie kolczyki, właśnie dojdą kolczyki na łuk brwiowy oraz na nos. Dodatkowo twórcy potwierdzili i pokazali nowe tatuaże, które mają wyjść. Twórcy również pokazali nowy typ przyjęcia, który ma dojść, a będzie to przyjęcie właśnie związane z beczką z sokiem i na przykład główną sprawą podczas takiego wydarzenia będzie po prostu ukończenie beczki z sokiem. I trzeba będzie właśnie, to będzie jako główne wydarzenie. No i twórcy potwierdzili, że nasi simowie, jeśli mamy włączone starzenie, to podczas studiowania będą się starzyć, gdyż studiowanie to już nie jest taka osobna sprawa, że nasz sim wyjeżdża i, i po prostu wyjeżdża do świata simowego, tylko związanego z studiami, jest tam uwięziony. Nie, nasz sim ma możliwość podróżowania pomiędzy światami, jest to otwarte, możemy robić, nie musimy nawet tam mieszkać w, w, w Britechester, możemy mieszkać gdziekolwiek indziej, więc to jest takie naprawdę bardzo... E, możemy mieszkać nawet z naszymi, z rodzicami naszego sima dalej w domu, nie musimy go wyprowadzać z domu, więc to jest tak naprawdę takie bardzo, bym powiedziała, elastyczne i dlatego twórcy stwierdzili, że nasz sim podczas studiowania nie musi się starzyć, ale tak jak powiedziałam, no nasz sim będzie potrzebował co najmniej trzech tygodni, by takie, bo co najmniej trzech semestrów będzie potrzebował, by ukończyć studia, więc to nie jest krótko, to jest dosyć długo, więc może czasami warto by sobie wyłączyć starzenie podczas właśnie studiowania, jeśli oczywiście chcecie, jeśli gracie na przykład na krótkim albo normalnym życiu. To są wszystkie informacje, myślę, że wszystkie takie w pigułce informacje. Jest ich na pewno dużo, dużo więcej. Jeśli chcecie właśnie do dokładnych informacji, zapraszam do obejrzenia live'a. Link w opisie odcinka. Odcinek wyszedł naprawdę długi, ale spodziewałam się, że wyjdzie powyżej dwudziestu minut, bo informacji jest naprawdę sporo. Sporo dodatkowo na dniach powinny wyjść również materia- materiały od Game Changersów, którzy w zeszłym tygodniu byli właśnie w Stanach i mogli sobie pograć w ten dodatek, więc na pewno dużo więcej szczegółowych informacji na dniach również otrzymamy od nich. Na teraz, na ten moment to są wszystkie informacje, jakie dostaliście, jakie dostaliśmy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!